Jestem pacyfistą. Mój pacyfizm wynika przede wszystkim z mojej wiary chrześcijańskiej, w której zostałem wychowany oraz którą później dalej rozwijałem. Wyraźnie w Ewangeliach Jezus mówi, że kto mieczem wojuje, od miecza ginie, wojna niesie zło, zniszczenie. To jest to w zasadzie oczywiste, wystarczy zainteresować się, prześledzić w ogóle dzieje ludzkości od samych początków aż do teraz, to w zasadzie wojny były nieustannie, ginęły setki, miliony ludzi, mężczyzn, kobiet, dzieci. Wojny przyczyniały się do bardzo wielu ludzkich tragedii, ponieważ uwalniały też największe zło, najgorsze właśnie takie właśnie żądze, takie negatywne elementy, jakie są w człowieku, sprzyjały temu. Poza tym to wiązało się też z różnymi zarazami, głodem, grabieżą, przemocą różnego rodzaju. Także wojny w zasadzie jednoznacznie były tutaj złe. Trudno tutaj w zasadzie mówić, żeby to było coś jakiegoś pozytywnego. I osobiście ja uważam, że człowiek jest bardziej z natury swojej dobry, ale ma takie negatywne skłonności, które wynikają często z naszej jakiejś takiej biologii. Niemniej jednak jak najbardziej uważam, że im większy poziom świadomości, tym bardziej człowiek będzie właśnie świadom tych swoich mechanizmów, nawet tych takich negatywnych, które w nim są, i będzie w stanie je kontrolować i powiedzieć im po prostu nie i znaleźć jakieś konstruktywne rozwiązania. I takimi konstruktywnymi rozwiązaniami jest właśnie dążenie do pokoju, dyplomacja i także ruch pacyfistyczny, sam pacyfizm, którego jestem jak najbardziej zwolennikiem. Wracając jeszcze do swojej wiary chrześcijańskiej, to też sam fakt, że uznaję siebie jako kwakra, czyli właśnie przedstawiciela religijnego Towarzystwa Przyjaciół, którzy już od samego swojego początku sprzeciwiali się wojnom i dawali temu często właśnie bezpośredni wyraz. Oczywiście mam świadomość, że moja postawa pacyfistyczna nie sprawi, że przestaną istnieć wojny, ale jest ona po pierwsze kwestią tego, że postępuję w zgodzie ze swoimi wartościami, ponieważ uważam, że zabijanie ludzi jest złe, a twierdzenia, że po drugiej stronie jest wróg, to nie zmienia faktu, że jednak podczas wojny zabija się ludzi. Tu mi się też przypomina James Hollis, który książkę ostatnio czytałem, który właśnie mówił, że wszystkie wojny są wojnami domowymi, ponieważ na tych wojnach mężczyźni zabijają własnych braci. Mniej więcej jakoś tak ten cytat brzmiał, w każdym razie taki był ogólny jego sens. Tu mi się też przypomina Mahatma Gandhi, który mówił, że oko za oko i cały świat będzie ślepy. Obecnie właśnie człowiek jest dużo możliwości tego, żeby dążyć właśnie do pokoju, do porozumienia. Uważam, że jak najbardziej jest to możliwe, tylko oczywiście musi być wola z obydwu stron, a trzeba też pamiętać, że władze polityczne różnych państw, a także ci, którzy są gdzieś tam między nimi, jakieś takie różne grupy które właśnie chcą realizować jakieś swoje interesy, które często wiążą się właśnie z takim niepohamowanym pragnieniem właśnie władzy, kontroli nad ludźmi, to właśnie to oni są odpowiedzialni za, według mnie, w zasadzie wszystkie wojny, ponieważ zwykli ludzie z różnych krajów, nie wiem, na przykład Polacy, zwykli Polacy czy Rosjanie przykładowo, czy Białorusini nie chcą ze sobą walczyć, ale to politycy szczują nas na siebie, działają na jakiejś takiej różnej retoryce, odwołując się do historii i tak dalej. Także tutaj uważam, że bardzo wiele jest właśnie w naszym działaniu, w wydawaniu właśnie też własnego świadectwa, nie tylko działaniu w zgodzie z swoimi przekonaniami, ale także właśnie dawanie świadectwa, że ja nie będę brał udziału w przemocy. Oczywiście nikomu nie zabroni, jeżeli chce walczyć ze swoim ojczyzną, bo jest to jego prawo, tak jak moim prawem jest, co mam tutaj zapisane w Konstytucji, możliwość ubiegania się przykładowo właśnie o służbę zastępczą, która daje możliwość wypełnienia tego obowiązku wobec swojej ojczyzny, chociaż z tą ojczyzną, mój stosunek do ojczyzny to już jest w ogóle temat chyba na inny w ogóle materiał, ponieważ dość mocno się on zmienił w ogóle do państwa polskiego. Ale wracając do tego, to daje on możliwość, służba zastępcza daje możliwość wypełnienia po prostu obowiązku służbie ojczyźnie właśnie bez udziału w strukturach właśnie militarnych, a więc w zgodzie ze swoim światopoglądem. I niezmiennie, nieważne jaki będzie sytuacja prawna, jaka będzie sytuacja ogólna, wtedy ja konsekwentnie będę się temu sprzeciwiał, ponieważ uważam, że życie jest najważniejszą wartością, a dodatkowo moją taką chrześcijańską postawę umacnia też to, że od kilku lat interesuję się także filozofią wschodu, buddyzmem i hinduizmem, a zwłaszcza w buddyzmie jest, chociaż także w hinduizmie, jest podkreślana właśnie zasada ahimsy, czyli niekrzywdzenia nawet tych najmniejszych istot, a co dopiero właśnie ludzi. Tym bardziej, że mam świadomość tego, jak wielkim złem są wojny i jak po prostu cofają nas w tym naszym rozwoju i wiodą ku zatraceniu. Zwłaszcza w obecnych czasach jest to bardzo aktualne.